Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Dziś, jak już widzicie po tytule odczytu, jego, jej myśli do Ciebie, o Tobie, o Was, o Waszej znajomości. Zobaczymy, co karty Wam przekażą, będą chciały tutaj udostępnić w tym odczycie, jakie informacje przy Was. Kochani, przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować, a Wy wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszej myśli, osobę z Waszego życia. Tak jak ja to często mówię, niezależnie od relacji, sytuacji, w jakiej tu i teraz jesteście. Jaka jest teraz między Wami, w to nie wchodzimy, czyli dla ułatwienia nie wchodzimy w relacje, w sensie w aspekt relacji, jeżeli jest brak kontaktu, jeżeli są to relacje romansowe, to jakieś różne trudne, dalekie, odległe są między Wami jakieś przeszkody. O to w kartach dziś nie pytamy. Pytamy po prostu, co ta osoba myśli tu i teraz o Tobie, o Was, o Waszej relacji, znajomości, co karty będą chciały Wam udostępnić. Dziś, jak już widzicie po tytule odczytu, odczyt Wybierz kartę. Część z Was bardzo lubi takie odczyty, część z Was niekoniecznie, także będę mieszała te odczyty, żeby wszyscy byli zadowoleni. Mam nadzieję, że dla osób, które lubią odczyt bez wyboru kart, również ten odczyt się spodoba. Zatem, kochani, zaczynamy. Zapraszam do tego odczytu jego, jej myśli, do Ciebie, o Tobie, o Waszej znajomości. I kochani, tak jak już mówiłam, dwie karty do wyboru. To jest karta numer 1. Wizualizuj, wyobrażaj sobie osobę z Twojego serca, z Twojego życia, z Twojej myśli. I jeżeli ta karta Ciebie graficznie do siebie przyciąga, wybierz tą kartę jako przewodnika dzisiejszego odczytu. I karta numer 2, tak samo, grafika karty, jeżeli Ciebie przyciąga, jeżeli czujesz, że chcesz wybrać tą właśnie kartę, wybierz tą kartę, ta karta będzie przewodnikiem Twojego odczytu, co oznacza, że ja właśnie na tą kartę będę robiła ten odczyt dla Ciebie. Pamiętajcie, wizualizujemy osobę z naszej myśli, głowy, serca, życia, ogólnie przy nas, osobę, na której nam zależy, a ja zapraszam Was do głównego odczytu, kiedy już wybraliście sobie karty, które chcecie, żeby były w tym odczycie dla Was przewodnikiem. Zapraszam. Kochani, przede mną, przed Wami karta, którą sobie wybraliście, karta numer 1. Ja z kart oczyszczonych oczywiście wcześniej już właśnie <laughs> chciałam postawić karty na zasadzie, co ta osoba myśli o Tobie, o Was, o Waszej znajomości. Na ten moment, na tą chwilę, niezależnie od relacji, w jakiej jesteście, widzę dystans i ochłodzenie między Wami. Widzę oddalenie się, inne oczekiwania, inne perspektywy lub przeszkody, które pojawiły się całkiem niedawno. Dla części z Was relacja, która jest w zawieszeniu albo Powiem tak, może brzydko trochę lub może nie brzydko, ale tak wiecie, potocznie mówiąc, relacja jak odgrzewany kotlet, po prostu wracasz przy tobie, relacja, z którą jakby z jednej strony już się pogodziłaś, że nic z tego nie, pogodziłeś, że nic z tego nie będzie, z drugiej strony karty wskazują, iż ta osoba może nagminnie wracać, nie dawać Ci spokoju lub wróciła po prostu, chce wrócić, czujesz, że chce tego powrotu, chce rozmowy, chce spotkania, chce kolejnej szansy. Dla części z Was, co myśli ta osoba przede wszystkim o Tobie? Kochani, karty, jakie mi tu wychodzą, to przede wszystkim osoby spod znaku Strzelca, Wagi, słuchajcie, Koziorożca i Ryb. Co oznacza, że albo Wy, albo osoba, o której myślicie, jest spod tego znaku lub oboje jesteście spod tych znaków. Oczywiście odczyt jest dla wszystkich jak najbardziej znaków zodiaku, ale karty taki tutaj dają, taką informację dają. Kochani, co myśli o Tobie osoba z Twojego serca, życia, głowy? Niezależnie od sytuacji, w jakiej tu jesteście. Ta osoba, wiecie, jest trochę w karcie takiej narcystycznej. Trochę osoby takiej egoistycznie patrzącej na życie, na siebie, siebie stawiającej na piedestał i jakby na pierwszym miejscu. Ta osoba uważa, że wiele od siebie daje, ale ma też duże oczekiwania względem ciebie. Uważa, że ty zbyt dużo od niego, od niej oczekujesz lub masz jakby za wysokie oczekiwania względem waszej znajomości, względem waszej znajomości, relacji. Kochani, ta osoba tutaj myśli o tobie z perspektywy, jakbym mogła wam to powiedzieć, że czuje, że ty się bardzo silnie angażujesz w tą relację, również uczuciowo. Ona do tych uczuć tak trochę, powiem wam, jest na bakier z dystansem i niekoniecznie, ale na pewno myśli w twoją stronę są skierowane przez kartę bratniej duszy. Stricte jesteście do siebie bardzo podobni, macie podobne gusta, podobne zainteresowania, macie ze sobą o czym rozmawiać przede wszystkim, tak? Ta osoba czuje, że ty jesteś jej uzupełnieniem, że jesteś jej połówką. Mimo że stara się, powiem, naokoło do waszej relacji i do waszej znajomości podchodzić, nie chce ci dawać tutaj jakichś stricte poważnych deklaracji, zobowiązań, nie chce się zobowiązywać przede wszystkim, ale może ci mówić o swoich uczuciach. Dla części z Was może mówić o swoich uczuciach, a nawet jak nie mówi, to Ty widzisz to, czujesz i odczuwasz ze strony tej osoby. Co ona myśli jeszcze tu i teraz, przede wszystkim tu i teraz. Na pewno ma związane ręce. I powiem Wam, że tak ma związane ręce, że no Nie widać w kartach, by miała szansę oswobodzić się z tego. Mimo że próbuje, mimo że zasięgała jakiejś porady, ta osoba może być w jakiejś relacji. Ja powiedziałam, że w relację nie będziemy wchodzić, ale ta osoba może być w jakimś związku. Może być odległość między wami. Dla części z Was, wy również możecie być w związku. Tu mi strasznie wszystko takie ukryte wychodzi. Ukryte, niedopowiedziane, takie schowane, wręcz zabarykadowane. Wasze uczucia stricte tej osoby uczucia, jak w lustrzanym odbiciu, wy nie czujecie się pewni w tej relacji. Ta osoba nie czuje się na tyle pewna w tej relacji, żeby zostawić wszystko dla was, mimo iż myśli o was bardzo mocno i myśli o was przez pryzmat nie tyle fizyczny, co bardzo silnego przyciągania, wiecie? Takiego przyciągania właśnie bratnich dusz, no bardzo silnie. Jeżeli jest przy was odległość, ta osoba myśli o tobie i o spotkaniu z tobą, przyjeździe, a nawet przeprowadzce do miejsca, gdzie ty mieszkasz. Ta osoba myśli, jeżeli, kochani, jest między wami brak kontaktu, to ta osoba <laughs> myśli nawet o śledzeniu ciebie, o stricte śledzeniu ciebie, przeglądaniu mediów społecznościowych, wysyłaniu jakichś nawet wiadomości z innych numerów, podpuszczaniu ciebie trochę stricte. No, ta osoba myśli o tobie tak, jakbyś ty była własnością tej osoby, tego mężczyzny lub tej kobiety. Ona tak czuje, tak myśli, tak chce, żeby tak było. O, może w ten sposób. Co do waszej znajomości i zmian w tej znajomości widzę bierną z jej strony postawę. Bierną z jej strony postawę. To bardziej ona będzie chciała dyrygować, zarządzać, kontrolować, manipulować, ale będzie oczekiwała, że to ty wszystko zmienisz dla niej. No. Dla części z Was widzę, że już trochę zmieniliście dla tej osoby, a mimo to nie przyniosło to rezultatów. Kochani, karta rada. No tu zostaje karta rada. Bo ta osoba wcale nie myśli się wymiksować z tej znajomości. Może być chwilowy, chwilowy to oznacza do 6 miesięcy zawieszenie w znajomości, brak kontaktu. Ale ta osoba myśli o tobie cały czas, analizuje cały czas waszą znajomość, dla części z was próbuje ciebie zatrzymać i myśli o tym, jak ciebie zatrzymać przy sobie, ale nic za bardzo nie zmienić i za wiele nie poświęcić. No to będzie, wiecie, karta rada dla ciebie, ty zastanów się, przewartościuj, ty przemyśl waszą znajomość, czy ta znajomość jest korzystna z perspektywy przyszłości dla ciebie. Czy ty nie dajesz zbyt wiele od siebie, a nic nie otrzymujesz, tak?
Przemyślcie sobie to, kochani. Czekam na Waszą interakcję w komentarzach. Zobaczymy, jak Wy to odbieracie po drugiej stronie, stricte odnośnie Waszych znajomości, relacji i tego, co Wy czujecie. No bo wiadomo, odczyt jest odczytem ogólnym. A jeżeli jesteście zainteresowani odczytem dla karty numer 2, również do tego odczytu serdecznie Was zapraszam. Kochani, przede mną, przed Wami karta numer 2. I ja sprawdzam i sprawdzamy, co myśli przede wszystkim o Tobie osoba z Twojego serca, z Twojej myśli, z Twojego życia. Ty wizualizuj tą osobę, myśl o tej osobie, podczas gdy ja robię odczyt dla Ciebie. Co myśli o Tobie ta osoba? Czuje i myśli, że masz władzę nad nim lub nad nią. Czuje i myśli, że chce być z Tobą, że jesteś osobą dla niego, niej wyjątkową. Czuje, że z Tobą mogłaby zbudować relację prawdziwą, prawdziwy związek. Czuje, że Ty ją rozumiesz, że, no powiem Wam, super karty, super. Dla karty numer 1 takie zamieszanie, a przy Was stricte jasna, klarowna odpowiedź. Ta osoba myśli o Tobie w ten sposób, że Ty jesteś mężczyzną lub kobietą stworzonym dla niego, dla niej. Osobą, z którą mogłaby stworzyć prawdziwy związek i wierzy w to, że to mogłoby Wam się udać. Pokonując różne przeszkody, a od razu mówię, Wasza znajomość wychodzi mi jako zakazana, w karcie karmy nawet, zakazana, niepochwalana i nie jakby źle postrzegana, może tak bym powiedziała, przez innych, co oznacza, że osoba z Twojego serca, z Twojej myśli, z Twojego życia, i widzę, że część osób z pierwszej karty ogląda ten odczyt, jest, kończąc myśl, ta osoba jest manipulowana przez kogoś lub boi się wyznać, powiedzieć o Waszej znajomości. Tak Wam powiem. Co jeszcze ta osoba myśli, jeżeli chodzi o Ciebie, o Waszą znajomość? Ta osoba wręcz nie może się doczekać tej bliskości między Wami lub tej bliskości jej bardzo brakuje. Ta osoba myśli o Tobie, co Ty odczuwasz intuicyjnie, podświadomie. Ta osoba ma nadzieję na spotkanie, na rozmowę, ale również, kochani, ta osoba, no, chce z Wami coś stworzyć. Ta osoba chce z Wami stworzyć relację, związek. Chce dążyć do bycia razem w najbliższych miesiącach, przynajmniej do końca tego roku. Karty stawiam do 6 miesięcy. Ta osoba chce pozamykać jakieś sprawy swoje, ale myśląc o Tobie, o Was, o Waszej znajomości, ma bardzo tutaj poważne takie jakby myśli w głowie.
I uczucia przede wszystkim. Dla części z Was karty, jakie mi tu wychodzą, znaki zodiaku w sensie, wychodzą mi osoby spod znaku lwa, osoby spod znaku skorpiona, osoby spod znaku ryb, osoby spod znaku raka. Czyli albo Wy, albo osoba, o której myślicie, lub oboje możecie być spod tych znaków. Co ona myśli jeszcze o Tobie, o Was, o Waszej relacji tu i teraz, o Waszej znajomości? Ona się czuje zniewolona w Waszej znajomości, ale zniewolona pozytywnie, energią, która, tak jak w tej karcie, tak, łączy, która Was połączyła, zniewoliła. Być może miejsce, czas i moment jest nieodpowiedni, w którym się poznaliście. Być może o kilka miesięcy za późno, albo jeszcze ten czas nie nadszedł, czyli może to być miesiąc, 2, 3 do 6 za wcześnie. Jednak tak czy tak, ja widzę poważne deklaracje ze strony tej osoby, poważne myśli o Was. W ogóle ta osoba myśli o Tobie, jakbyś była dla niego niej wyrocznią, dla niego niej osobą, która daje jej spełnienie, poczucie dowartościowania, poczucie, gdzie ta osoba czuje się kochana, stuprocentową kobietą lub stuprocentowym mężczyzną przy Tobie, czuje się wysłuchana, jak najpiękniejsze karty przy Was, kochani. No cudowne karty przy Was wyszły, tak? Ta osoba myśli również o Tobie, a raczej o tym, aby Tobie coś zaproponować, o czymś będzie z Tobą rozmawiała. Dla mnie stricte o wspólnym byciu razem, o zamieszkaniu razem lub zrobieniu czegoś wspólnie. Być może jakiś wyjazd się szykuje w głowie tej osoby. Widzę wiadomość od tej osoby w najbliższych dniach do Ciebie. Ja też kartę Radę zobaczę, bo chociaż tutaj nie wiem, co tutaj karta Rada miała, ale jednak wyskoczyła. Karta Rada, akurat ta, dla mnie mówi nic innego jak tak. Pamiętaj, na czyimś nieszczęściu swojego szczęścia nie zbudujesz. Karta stricte, wbrew temu, co mówi, jest kartą pozytywną. Oznacza, że pozamykaj wszystkie swoje sprawy, nie rób czegoś, po prostu jeżeli jesteś w tym momencie osobą nieszczęśliwą, niespełnioną, w momencie swojego życia, kiedy wiesz, że coś już umarło, zakończyło się, nie ma sensu, chcesz zmienić swoje życie i etap, w którym jesteś, zmień to, po prostu zmień. Ale nie dla tej osoby, która pojawiła się w twoim życiu, nie dla niego, dla niej, ale dla siebie samego, dla siebie samej. Bo dopóki ty będziesz tkwić w czymś, co szczęścia ci nie daje, tak? Nie ułożysz sobie życia na nowo. Musisz pozamykać pewne sprawy, konflikty, zobowiązania, wszystko, co Cię blokuje na to, co nowe, żeby z otwartą, czystą, białą kartką, ale dla siebie samego, dla siebie samej wejść w coś nowego. Niezależnie od tego, co by miało z tego wyjść później. Ty musisz z czystą głową, z czystym sercem, z czystym życiem, taką czystą, białą kartką, którą dopiero sobie zapiszesz, tak jak będziesz chciał, jak będziesz chciała, wejść w życie. Tak, kochani, karty dla Was pokazują. No mam nadzieję, że odczyt Wam się podobał. Bardzo fajny dla karty numer 2. Karta numer 1, nie ukrywam, bardzo skomplikowane relacje mi wyszły. Relacje zniewolenia, takiego tkwienia w miejscu, bez możliwości w głowie tej osoby, ale być może i Waszej, jeżeli ktoś jest z odczytu dla karty numer 1, tkwienia w tym miejscu takim, gdzie Wy nie macie nadziei, wiary w to, że coś się może dla Was zmienić, ale zmieni się spokojnie, kochani. Piszcie, jakie chcecie czytania, może przyszłość relacji między Wami. No ja Wam zrobię odczyt, może przyszłość relacji, może zrobimy jutro przyszłość relacji. Postanówmy tak. Jutro zapraszam na godzinę 18 na czytanie z kart Tarota dla Was, przyszłość Waszej znajomości, przyszłość dla Waszej relacji. Zobaczymy, co karty będą chciały Wam pokazać. Ja serdecznie zapraszam do innych odczytów, które już są dostępne na moim kanale. Wejdźcie sobie w filmy, które już są nagrane. Ja nagrywam praktycznie codziennie dla Was o godzinie 18. No przez parę dni tutaj ostatnich takie miałam trochę zawirowania, gdyż byłam troszkę przeziębiona, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, kochani. Ja teraz się z Wami żegnam. Serdecznie dziękuję Wam za czas poświęcony mi i moim kartom. Słyszymy się w kolejnym odczycie kart Tarota dla Was. Trzymajcie się ciepło. Cześć!